Nawrocki skupił się na konsekwencjach Zielonego Ładu, który nazwał ekologicznym szaleństwem. Jego zdaniem nowe regulacje unijne zagrażają polskiemu rolnictwu, co znajduje odzwierciedlenie w głosach rolników, z którymi spotyka się na terenie całego kraju. Protest w Warszawie uznał za wyraz niezadowolenia społecznego wobec unijnych zmian i ich negatywnego wpływu na lokalne gospodarstwa.
Jesteśmy solidarni z państwem ukraińskim w tej strasznej wojnie, ale to nie może niszczyć polskich gospodarstw rolnych. Chciałbym powiedzieć jeszcze o tym, że prezydent tego miasta, więc wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej Rafał Trzaskowski chyba się nie pofatygował na spotkanie z rolnikami, co jest bardzo przerażające, bowiem oto kandydat na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej, wrzuca tweeta, że jest z polskimi rolnikami. Ktoś go z państwa widział dzisiaj?
Nikt nie widział.
Nikt nie widział, a ma chyba niedaleko. Więc może skończmy, panie wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej, te mary i oszukiwanie Polaków, że jesteśmy inni niż jesteśmy w rzeczywistości, bo dzisiaj tu jest interes polskiego rolnika. Jeśli chodzi o słowa pana profesora Antoniego Dudka, to zgadzam się z tym, że jestem zdeterminowany, bardzo zdeterminowany i bardzo efektywny w ubieganiu się o sprawy Polski i Polaków. Tutaj się w pełni zgadzam, bo moja determinacja rzeczywiście osiąga pułap maksymalny. Jestem człowiekiem, który dla Polski i dla Polaków zrobi wszystko, co ma w swojej mocy.
W końcowej części przemówienia polityk skrytykował Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy, za brak obecności na proteście. Uznał to za przejaw ignorowania potrzeb rolników przez przedstawicieli opozycji. Nawrocki zakończył swoje wystąpienie deklaracją determinacji w walce o sprawy Polski i Polaków, podkreślając swoją gotowość do działania na rzecz kraju.